Cześć, witajcie. W podróżach nadal kulinarnych, cykl Kuchenne Rewolucje wracamy, a dzisiaj zawitaliśmy do Sopotu i jesteśmy przed restauracją U Przyjaciół. Restauracja, która jedenaście lat temu przeszła Kuchenne Rewolucje. My to miejsce już odwiedziliśmy raz. Odwiedziliśmy je w dwa tysiące czternastym roku, czyli dziesięć lat temu. Wtedy jeszcze tutaj był wystrój cały dziki. Magda zrobiła tutaj dziką kartę, dzikie menu i wtedy próbowaliśmy tych dań. Restauracja była smaczna, naprawdę smaczna, ale była wysoko cenowa. Jak dziesięć lat temu naprawdę ceny były tutaj wysokie. Patrząc na tą różnicę, która, która wtedy była jeszcze, wiadomo, w cenach i w gastronomii. Ale miejsce, jak widać, przez te jedenaście lat funkcjonuje. Zostało zmienione już wnętrze, z tego co wiem, ale chodźmy, sprawdźmy, jak to wygląda. Czy faktycznie tutaj dalej jeszcze U Przyjaciół można coś zjeść? Czy można zjeść dziczyznę? Sprawdźmy to. Ja jestem ciekaw, co zastaniemy w środku, więc chodźmy, sprawdźmy U Przyjaciół w Sopocie. Kuchenne Rewolucje wracamy. Pamiętajcie o zostawianiu komentarzy, łapek w górę i wszystkich innych rzeczy, a my idziemy zobaczyć, co się dzieje w środku. Chodźcie. No dobra. Chodźmy do środka. Pokażę Wam, jak wyglądało moje wejście do środka. Chodźmy do środka, restauracja U Przyjaciół w Sopocie. Jesteśmy oczywiście w tygodniu, tak jest poprawione tutaj od trzynastej, zmazane do osiemnastej. Restauracja czynna jakieś takie dziwne godziny od trzynastej do osiemnastej. Jesteśmy krótko po osiemnastej, znowu już nie zdążyliśmy. Roka jest zamknięty. Stoliki na zewnątrz świadczą o tym, że tutaj coś się dzieje, więc widocznie, widocznie może, nie wiem. Znowuż mamy pecha, my nie trafiliśmy na to, czy, czy ja nie wiem, powiem szczerze, jak to oceniać. Widzę, że oceny na Google są tego miejsca, ale podobnie chyba jak z Beką w Pucku, jakoś to jest dziwnie czynne w jakieś pięć godzin w ciągu dnia, nie wiem. Tutaj za chwilę Wam pokażę, widać w środku, że jest zastawiony stół na biało. E, są serwetki I H S, czyli jest przygotowanie już do komunii. Dzisiaj jest czwartek, jak my tu jesteśmy, więc nie wiem, czy to już jest przygotowane do niedzieli. W niedzielę zostanie otwarte tylko, czy jak, jak to wygląda, nie mam pojęcia. No cóż, zobaczcie relację naszą dziesięć lat temu, ale tak jak e, podobnie w sytuacji z Beką w Pucku, opinii swojej nie wydajemy, lokal istnieje, na jakich zasadach istnieje, ciężko nam powiedzieć, nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić, bo jesteśmy tutaj drugi raz i lokal jest zamknięty. Byliśmy w poniedziałek, myślałem, że poniedziałek to jest po prostu poniedziałek. Byliśmy o godzinie czternastej, ale większość restauracji w poniedziałek jest nieczynna, no ale Stwierdziłem, że tutaj będzie czynne, niestety nie. No cóż, zaraz wam pokażę, jak wygląda to wnętrze. O, jak spojrzycie, widzicie, są serwetki I H S. W środku jest już taki wystrój na biało. Robię to przez szybę, może nie jest to najlepszy widok, ale, ale chcę wam coś kawałek pokazać, więc widać, jakieś komunie się tu odbywają. Chyba jest to trochę czynne, w jakich godzinach, co i jak. Ciężko jest powiedzieć. Na stronie też oficjalnie godzin nie znalazłem, więc, więc nie wiem. No cóż, nic innego nie zrobimy, niż pokazać wam to w ten sposób. Restauracja u Przyjaciół Sopot. Staraliśmy się sprawdzić to dla was. Jesteśmy w tym miejscu, ale sprawdzić tego nie możemy. Więc bywa. Tak to, moi mili, jak zwykle coś tam oczywiście jedzie, bo ja muszę nagrywać. Tak to, moi mili, chcieliśmy to dla was zrobić, ale nie jesteśmy w stanie sprawdzić restauracji u Przyjaciół. Naszej rekomendacji nie zostawiamy. Jedyne info, które ode mnie macie, że ta restauracja jest niby czynna między godziną trzynastą a osiemnastą. Przepraszam, stoić na, dla rowerów. Eee, rozjechaliby mi jeszcze moje osoby towarzyszące. Eee, więc bez mojej rekomendacji. Ale pamiętajcie, zostawiajcie komentarze, łapki w górę. Odwiedzajcie, subskrybujcie kanał, a jak będą tylko możliwości, to będę oczywiście e, dalsze miejsca odwiedzał. No trochę tutaj zarosło, patrzcie, o, trochę tutaj zarosło, więc chyba często goście tędy nie wchodzą, skoro aż tak bardzo tutaj zarosło trawiasto. Ja trochę zasłania, musiałbym się przesunąć jeszcze bardziej. Zobaczcie tutaj, ile traw jest. Trawa, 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 no trudno. Moi drodzy, moi mili. O, tu jest jakieś menu, dobra, jest jakieś menu, znaleźliśmy menu. <laughs> Zaraz wam pokażę menu tego miejsca. No dobra, już patrzymy. Od, odwracam w takim razie. Patrzcie, tutaj jak tędy wchodzimy, ja tego nie widziałem. Oczywiście osoby towarzyszące mi tutaj pomogły znaleźć. Tutaj wchodzimy, to jest to zarośnięte wejście, zachwaszczone i w ogóle, a tu się okazało, uważaj, bo rower, a tutaj się okazało, że wśród krzaków jest menu. Ale co w tym menu jest? Napoje zimne są. Tu są napoje zimne, napoje ciepłe, wina i piwa. To z tego wynika, że chyba piwiarnia jest ważniejsza. A tu mamy śledź po kaszubsku dwadzieścia trzy złote, schabowy z kością zestaw trzydzieści pięć, szaszłyk z kurczaka trzydzieści trzy, karkówka po polsku zestaw czterdzieści złotych, kotlet de volaille trzydzieści osiem, zupa pomidorowa dziewiętnaście, chłodnik dwadzieścia trzy. No tak jest chłodnik, no to musi być nowe menu włożone. Z tego wynika, bo dzisiaj jest szesnastego maja, jak my jesteśmy nuggetsy zestaw dla dzieci dwadzieścia siedem, sałatka z kurczakiem dwadzieścia dziewięć grillowanym, ryba, zapytaj o rybę dnia i lody waniliowe dwadzieścia trzy złote. Restauracja Sopot u Przyjaciół, takie trochę to zdewastowane. Myślałem, że tam pisze I H S, ale to moment oczywiście.
Motocykliści górą, no cóż. No jest takie faktycznie, no taki, taki ten. A no tu wszystko zarasta. No tak wygląda to z zewnątrz. Nic więcej wam tutaj <laughs> nie jestem w stanie pokazać, także no. Kiedyś może było fajniej, teraz jest jak jest. Taka moja relacja, nic więcej naprawdę nie jestem w stanie zrobić. Najważniejsze, że na skrzynce elektrycznej jest też restauracja u przyjaciół. Hm. Tyle. Dobra, moi mili, spadam stąd, bo i tak tutaj więcej nic nie zrobię, klamki nie wyliżę, więc tak wygląda to miejsce po kuchennych rewolucjach. Przechodzę na drugą stronę. Pamiętajcie o zostawianiu yy, łapek w górę, subskrypcji i wszystkich innych rzeczy. Odwiedzajcie, subskrybujcie kanał, jadę dalej w Polskę, patrzeć, czy są jakieś kolejne miejsca po kuchennych rewolucjach, które mogę wam pokazać. No cóż, zobaczymy. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia na kulinarnym szlaku. Samych dobrych życzę dni. Pamiętajcie o komentarzach i łapkach w górę. Wszystkiego wam dobrego. Smacznych dni. Pa!